Jaka to akcja, z czym się wiąże, skąd pomysł, jak wygląda, jak przebiega? Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. No, pomysł już jest realizowany, oczywiście, że z książką, realizowany od kilkunastu lat.
Też z książką.
To już jest kolejna edycja Cichego Czytania w przestrzeni publicznej. Jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać, że książka jest naszym przyjacielem. I jesteśmy tutaj również po to, żeby zaznaczyć, jak ważne jest dla nas czytanie. I cieszymy się, że nasza akcja Cichego Czytania w przestrzeni publicznej zgromadziła w Parku Radziwiłłowskim takie liczne grono osób, które pokazują, że lubią spędzać w ten sposób czas razem z książką, razem z literaturą i pokazują nam, co książka wnosi do ich życia, a zapewne wnosi bardzo wiele, bo w tym przebodźcowanym technologicznie świecie na pewno jest potrzebny moment na wyciszenie i na skupienie się na tym, co najważniejsze.
Pozdrawiamy pana naczelnika, pana Stanisława Romanowskiego.
Tak jest, bardzo się cieszymy, że jest z nami, bo promuje w ten sposób czytelnictwo.
Zgadza się. Pani dyrektor, miałaś okazję zobaczyć, pewnie było kilka słów przekazanych uczestnikom. Po jakie książki teraz najczęściej sięgają bialczanie, Podlasiacy? Co króluje tutaj?
Co króluje tutaj? Bialczanie bardzo lubią, okazuje się, kryminały. I cieszą się one bardzo dużą popularnością. Natomiast nas cieszy to, że bardzo dużo osób odwiedza nasz dział wiedzy o regionie, ponieważ mamy bardzo ciekawe wydawnictwa dotyczące naszego regionu i w okresie wakacyjnym przyjeżdża do nas mnóstwo turystów, którzy są zafascynowani naszym regionem i korzystają z naszych zasobów, a tym samym wzbogacają wiedzę o tym, gdzie funkcjonujemy, gdzie jesteśmy, gdzie mieszkamy i to nas bardzo cieszy. Szukamy naszych korzeni. Przykładem może być działający przy naszej Miejskiej Bibliotece Publicznej w Białej Podlaskiej Klub Genealogiczny, który zrzesza coraz większą liczbę członków i cieszymy się, że są z nami. Cieszymy się, że propagują wiedzę o naszych przodkach i szukają materiałów źródłowych na ten temat.
To jeszcze na koniec powiedzmy o tym wydarzeniu, dlatego że obowiązują chyba dwie bądź trzy takie główne zasady. Dlatego my jesteśmy też trochę dalej, żeby nie przeszkadzać. Ale po pierwsze ma być cicho, tak?
Tak. Ma być cicho, tak żeby wyłączone oczywiście.
Telefony, zgadza się. Brak rozmów.
Brak rozmów i oczywiście przygotowaliśmy książki, które jesteśmy w stanie udostępnić i zainteresować naszymi zbiorami, a więc każda osoba, która nie przyniosła ze sobą ulubionej pozycji książkowej, może ją odnaleźć na naszych stoiskach.
No i na koniec pani dyrektor również z książką.
Tak.
Już żeśmy tutaj w kuluarach rozmawiali. To jest romans.
Nie, to nie jest romans.
Przyznaj się, pani dyrektor.
Absolutnie.
Aha.
Nie gustuję w romansach, naprawdę. Natomiast jest to bardzo ciekawa pozycja książkowa Stolik dla dwojga mojego ulubionego autora. Książka o relacjach, tak bardzo potrzebnych w dzisiejszym świecie.
Liczy się uśmiech.
<laughs> Też.
Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję i zapraszamy do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Białej Podlaskiej zawsze.